Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny GAIA. Dziś lustro, czyli jak macie się w stosunku do siebie. Pomyśl o tej konkretnej osobie. Pomyśl o poszczególnych aspektach życia w waszej relacji. Pomyśl również o sobie, nie tylko o tej osobie. I zobaczmy, jaka jest sytuacja między wami w poszczególnych aspektach życia. Bardzo dziękuję Wam za obecność, za to, że lajkujecie, za to, że subskrybujecie. Zachęcam osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały, a nadal jest ich sporo, tak mówią statystyki Google i YouTube'a, że naprawdę sporo osób, nawet ponad 50% wraca bez subskrypcji, więc będę bardzo wdzięczna, jeżeli zasubskrybujecie w ramach rewanżu. <laughs> Bardzo dziękuję z góry i serdecznie zapraszam do oglądania. Dobrze. Lustro. Jaka jest między Wami sytuacja w poszczególnych aspektach życia? Zobaczmy. Ty, ta osoba. Czytamy. Energia ogólna Twojego podejścia do tej relacji. Jak podchodzisz w kwestii emocjonalnej, jak podchodzisz w kwestii intelektualnej, jak w kwestii fizyczności i jak w kwestii materialnej. Dobrze. Muszę tak to ustawić, żeby było tak, jak widzę na monitorze, tak? Dobrze. Ok. W tle mamy po Twojej stronie głupca. No dobrze. Zobaczmy w takim razie, jak to wygląda po tamtej stronie. Energia ogólna podejścia do tej relacji.
Jak podchodzi od strony emocjonalnej, jak od strony intelektualnej, jak od strony fizyczności, jak od strony materialnej. W tle król kielichów po tamtej stronie. No całkiem nieźle. Dobrze, energia ogólna po Twojej stronie, wisielec. Energia ogólna po tamtej stronie, paź buław. <laughs> Jednym słowem mamy sytuację, w której tutaj jest gorąco i oby jak najszybciej. Po Twojej stronie zawieszenie, zmiana perspektywy, obserwacja sytuacji. No, sama się związałaś, sama się rozwiąż, <laughs> jak to mówił Siara do swojej małżonki w Killerze. Tak to właśnie tu wygląda i ty się przyglądasz tej sytuacji i obserwujesz tą gorącą głowę, gorącą młodą głowę, bo młodość jest ewidentnie, niezależnie od wieku, w podejściu tamtej osoby w energii ogólnej. Co w sprawach emocjonalnych po Twojej stronie? Co w sprawach emocjonalnych po tamtej stronie? Po Twojej stronie cztery miecze. Ty nadal jesteś na etapie odpoczynku, przyglądania się, nie spieszysz się, bo jest tutaj, czujesz, że jesteś w nowym etapie życia, być może po czymś odpoczywasz. Tam po stronie tej osoby mamy 9 pentakli. Tamta osoba czuje się dobrze w sytuacji swojego ogólnie życia, czuje się bezpieczna finansowo, czuje się wartościowa, nie spieszy się również do budowania relacji jako takiej, ale za to się spieszy do kwestii fizyczności, bo gorąca głowa pazia buław naprawdę chciałaby tutaj, ażeby to zero, tak? Bo zero to jest oczywiście głupiec, ale paź buław to jest taki też wejście w nową relację i w nowy etap, no ale już troszkę bardziej, że tak powiem, obleczony w ziemską skórę, tak? I w ziemskie chęci. O! Dobrze, ale za to jest tutaj właśnie takie poczucie, że jest fajnie jak jest. Więc w sprawach budowania relacji to nie wygląda tak bardzo na hopaj siupaj. Bardziej erotycznie wygląda na hopaj siupaj. Tutaj mamy również króla kielichów w tle, który potrafi zarządzać emocjami, też się nie spieszy, też wszystko ma w miarę pod kontrolą. Co w sprawach intelektualnych? Po twojej stronie król pentakli, po tamtej stronie głupiec. No proszę, tu głupiec ogólnie w tle, tutaj natomiast w sprawach intelektualnych głupiec, tak? No, na spokojnie, na luźniutko, bez przesady znowu z tym przykładaniem się do spraw intelektualnych. Bardziej można tutaj coś zawoalować, coś można zacząć na nowo, powierzchownie podchodzić do spraw intelektualnych. Ty tutaj jesteś nadal na etapie takim podejścia, że intelekt powinien być przekuwany na bezpieczeństwo materialne, na bezpieczeństwo finansowo, również takie życiowe i podchodzisz do spraw intelektualnych w sposób dojrzały. Nie ma specjalnie porozumienia u Was w kwestiach intelektualnych. W kwestiach intelektualnych to jest bardziej ciekawość po tamtej stronie życia, od tak, skakanie po tematach. U Ciebie Ty intelekt potraktujesz jako narzędzie do budowania podstaw materialnych. Jak w sprawach fizyczności. U Ciebie 3 kielichy, a tam 5 kielichów. Mimo tej takiej frywolnej sytuacji na pierwszy rzut oka po tamtej stronie, tam jest poczucie, że coś się rozlało i może to ty spowodowałaś, czy spowodowałeś to, że coś się rozlało, dlatego że tutaj ewidentnie coś się zadziało takiego, to są te 3 kielichy, tak? Tu się te 3 kielichy rozlały. Po twojej stronie też są kochankowie, czyli potrzeba podjęcia wyboru, dokonania wyboru. Ale ja to też widzę jako 3 kielichy, tak? Tutaj są 3 postaci, 3 osoby, które wchodzą w grę. I tu po tamtej stronie, od strony fizyczności jest obawa, jest strach, że ty jesteś na etapie podejmowania tej decyzji. Ta osoba, widzę teraz, że chce cię zawojować, tak? Chce pokazać ci, że po stronie właśnie tego kogoś jest lepiej, jest lepiej, jest ciekawiej, więcej się dzieje, żebyś ty zwróciła uwagę bardziej na tą osobę, czy zwrócił uwagę na tą osobę, bo ona jest w jakimś niepokoju, w jakimś żalu, że coś po twojej stronie się dzieje takiego, co może spowodować, że wybierzesz kogoś innego. Dobrze, i co w takim razie od strony materialnej, tym bardziej, że ty jesteś właśnie tutaj w zawieszeniu i w energii głupca. I po twojej stronie jest, o, tutaj po stronie materialnej również mamy wielkie arkana. U ciebie się dzieje dużo od strony właśnie podejścia nowego do spraw relacji. W sprawach materialnych u Ciebie jest sprawiedliwość, a po tamtej stronie jest król buław. Tam jest zdobywanie materii, działanie, energia, chęć działania. Być może troszeczkę nawet sprawy materialne mają za zadanie troszkę odciągnąć uwagę tamtej osoby od tego takiego zawodu czy niepokoju związanego ze sprawami fizyczności. Natomiast po Twojej stronie, od strony materialnej są jakieś sprawy prawne, są sprawy, które Ty podchodzisz do tego jak do właśnie tego, co się miało wydarzyć. Ty od strony materialnej podchodzisz bardzo poważnie do życia i to też widać tutaj właśnie w kwestii intelektualnej, że zależy Ci na tym, żeby intelekt pracował na rzecz spraw materialnych i budujesz taką silną, mocną, a jednocześnie ciężką, przyznam szczerze, trochę karmę w sprawach materialnych. No ale jest to też spowodowane tym, że masz takie poczucie, że wchodzisz w jakiś nowy etap życia, w którym już trzeba iść dalej. Dlatego po stronie tamtej osoby jest więcej frywolności, ale od sprawy erotyczne ewidentnie są przykrywane, jakiś żal jest przykrywany wszystkimi innymi działaniami. No dobrze, dlatego właśnie, że ta osoba ma w tle też króla kielichów, który podchodzi do spraw emocjonalnych jako osoba doświadczona. Zobaczmy w takim razie, co podpowiedzą karty Tobie jako rada. Modlitwy i życzenia. Otwórz się na to, czego naprawdę chcesz. Po Twojej stronie jest trochę taki ciężar, takie podejście, że nie jest lekko. O, tak bym to określiła. Podejście, w którym Ty jesteś osobą taką, która ciężko podchodzi do życia. Myślę, że bardziej się oddaj marzeniom. Bardziej się oddaj marzeniom, dlatego że Ty czujesz ciężar tego nowego początku. Zobaczmy, jaka jest rada od tych kart.
Wyskoczyła. Proszę bardzo. Więcej mów o sobie. Więcej mów o sobie, dlatego że też być może to jest związane z kwestią taką, że ty dużo jakichś spraw zatrzymujesz dla siebie. O, więcej mów o sobie, wtedy się wszystko wyjaśni i nie tylko ty będziesz wiedziała, co się u ciebie, czy wiedział, co się u ciebie dzieje. No. I tym akcentem, mam nadzieję optymistycznym, serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.